Witajcie, kochani, w trzeciej części mojego starego pamiętnika. Skończyliśmy na tym zdaniu, że mam chłopaka, więc tak, że mam chłopaka. A przed tym, jak byliśmy na huśtawce, powiedział tak: muszę ci coś powiedzieć. A ja no to mów. A, już nie będę komentować, jak ja tutaj pisałam, że to w ogóle orto jest ble ble. Ale dobra. A ona to wstydzę się. A ja na to zakochałeś się i to jest znak zapytania. A on na to ehe, a potem walił komplementy. Komplementy. Tak jest. Co? Komplementy. Aha, okej. Tak, jesteś taka słodka i w nawiasie debil. <laughs> Jeśli to oglądasz, to jakby pozdro. W sumie wątpię, że to oglądasz, bo ja nie wiem, kto ty jesteś. Znaczy, ja wiedziałam, kim jesteś, ale to jest pamiętnik z pierwszej klasy. Jakby teraz chodzę do czwartej, a po wakacjach idę do piątej. No ale okej. Jego morda się nie zamyka. Jeszcze zakocha się w Liwii. Liwia to moja koleżanka. Pozdro. Pomyślałyśmy z Liwią, że ma kilka dziewczyn naraz. I w nawiasie debil. Hano by dostał uwagę za... Spóźnił się na lekcję i w nawiasie debil. Co miałam z tymi debilami? Nowy dostał drugą uwagę. X... Aha, myślałam, że to jest XD. To jest tak brzydko napisane. Ale dobra. Za gadu gadu. Okej. Nowy dostał uwagę za gadu gadu. Gadu gadu. Rozumiecie? Za gadu gadu. Nowy jest... Ojej, nie mogę tego przeczytać. Nowy jest takie coś tego. Tak. Zaczyna się na P, O, a kończy się na Y. Na N i Y. Znaczy na N, Y. No. Nowy mnie pogłaskał po głowie. Temat 5 faktów o mnie. Lubię grać w Minecrafta. <sighs> Minecraft. Minecraft. Nie, Minecraft. Ja wam pokażę, jak to jest idealnie napisane.
<sighs> Widzicie? M, A, J, K, R, A, F, T. Minecraft. O Boże. Lubię Lego. Nie lubię Berka, do dziś nie lubię. Lubię YouTube. Chyba każdy lubi, jakby młodzież. Lubię tracić pieniądze. Brawo. Ale ładne, kolorowe. To jest w ogóle takie, cała strona jest taka kolorowa. O, jeszcze z tej strony jest trochę kolorowe. Aha, to jest takie kolorowe, że to jest takie, wiecie, takie. Jak poderwać chłopaka? Dotyczy to ciebie, Ewelina. Jeśli to oglądasz, to jakby pozdrawiam. 1. Zagadaj z nim. Czy tak się przynajmniej nie poznaje przyjaciół i tak podchodzisz i mówisz cześć? <laughs> Czemu ja pomachałam do mikrofali? Bo jakby nagrałam to w kuchni. 2. Zapytaj gościa, ile ma lat i jak się nazywa. Czyli taki typowy Janusz, takie cześć, jak się nazywasz, ile masz lat? I oni tacy, cześć. Na przykład mam na imię Ola i mam 12 lat. 3. Zaproś go na lody. Lody, miam, miam. Lub. Musiałam. Czemu to jest napisane lub? Lub. Do restauracji. Nie, nie będę tego komentować, no bo przecież, no ja rozumiem, że lody, ale w restauracji? No przecież to jest takie nielogiczne. A przepraszam, przecież to właśnie teraz skomentowałam. Jak skończyłam pierwszą klasę, to mieliśmy nowego ucznia. To to mieliśmy czy nie mieliśmy? Aha, dobra, wiem. Jak skończyłam pierwszą klasę, to mieliśmy nowego ucznia. Nawet nie wiecie, jak on mnie denerwuje. Jak właśnie tak. Mówi niezapytany. Ortografia się kłamia. Kłania? <laughs> Kłania. Mówi niezapytany. Potem w klasie jest harmider. Wszyscy zaczynają krzyczeć. Tak. Kacper, no Kacper, no. Ciągle. Czy jakby jakiś widz by mi kupił okulary, to bym była bardzo wdzięczna, bo ja naprawdę... Ten pamiętnik ma tyle błędów, że nie boję się o swój wzrok. Na pewno nie takich błędów nie robiłam w wieku 8 lat. Nie no, żartuję, po prostu byłam naiwna i głupia.
Ciągle. To miało być ciągle, nie? Ci O G L E. Nie. Czyli całe życie byłam w błędzie. Znaczy te, które przeżyłam. Myślałam, że pisze się ciągle. Przez C I, a nie C z kreską. Ale jednak nie. Pisze się ciągle. Ciągle przeklina właśnie, tak? Czyli tu będą przekleństwa, więc tego nie czytamy. Ble, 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 ble. Kurde, jaki on jest głupi. Głupi. Gadanie na lekcji z kuzynką Oli. Ja. To ci się podoba, Oli, no chyba ty. Ja to pamiętam do dzisiaj, ale dobra. Ja, chodzi o chłopa. Oli. Aha, jak to dobrze. Aha, to koniec. Więc takim aha, kończy się ta rozmowa. Jak to dobrze, że Antoni, aha, Antek siedzi na drugim końcu sali i ten uśmieszek. A co tutaj się stało? Jak patrzyłam, tak to myślałam, że tutaj mam kartkę zgiętą, tak wiecie, o. Ale jednak nie, po prostu ten ryj jest taki wykrzywiony. Kilka dni wcześniej był sprawdzian, ja dostałam 4, a Ewa 1 i Nowy też 1. A Wira 5, Mania 5, od wszystkich 6. No spoko. Proszę biegnie się ble, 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 ble. Proszę biegnie się wpisywać i karteczek nie wyrywać, bo karteczki się gniewają, gdy je dzieci wyrywają, ble, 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 ble. Kilka dni temu byłam w sklepie o nazwie Dino. Spotkałam. Okej, myślałam, że pisze się spotkałam, a nie spotkałam, ale okej. Spotkałam Szymona, była imprezka. Pewnie się zapytasz, imprezka? Tak, imprezka. No, jeżeli nie włączą komentarze, możecie w komentarzu tam na dole pisać hashtag imprezka. Tak, imprezka. Przymierzaliśmy tam maski, była nawet mska. Mska, ale dobra, maska hakera. Były tam też takie maski jak krzyk, czyli wiecie, ten horror taki? Krzyk, dynia i haker. Ha, Ewa dostała 1. Hehe. Spoko. Nowy mnie pocałował w łeb. Powiedział, że jestem jego żoną w nawiasie. Oczywiście, zgadnijcie, co jest w nawiasie. W nawiasie jest debil. A tutaj mamy jakąś kartkę przyklejoną do tego pamiętnika.
I tutaj jest gadanie na lekcji. Wiesz, o co chodzi w tym zadaniu? Co? Jedna normalna jesteś? Sorry. Aha, ehehe. A wiem. Co? Jakby aż mnie dreszcze przeszły, dostałam gęsią skórkę, jak to przeczytałam. Nie wierzycie? No to zobaczcie. Normalnie gęsia skórka. Aha. Dzięki YouTube. Nie widać tego na nagraniu. Super. Ale serio mam tutaj gęsią skórkę. No trochę widać. No widzicie, że trochę jest ta gęsia skórka. Wieczorem było bardzo nudno. Mówię, idę się ubrać w piżamę. Może przez ten czas coś się stanie. 3 minut potem. Nic. Prosto. Nic. Moja kumpela zawsze szczęśliwa, moja kumpela zawsze się bawi. Moja kumpela mnie lubi. Co? Dzisiaj w Halloween przyszłam pozbierać cukierki do Nikodema. Po dziś 30 minutach jeszcze wróciłam do Nikodema. Było super. Ale poszłam do domu. Okej. Dwie gry. Zainstalowaliśmy dwie gry. Jak byłam u Nikodema, był tam taki tak koleś, był ode mnie młodszy o rok. U Nikodema opowiadaliśmy straszne historie. Kto lubi straszne historie, może pisać tam na dole. Straszne historie. Ja opowiedziałam taką historię, że aż koleś się tak, ten wyraz, to zrobił koleś, ten. Koleś opowiedział taką se, Nikodem tym bardziej. Cukierki jak cukierki, no już papa. Okej. Miesiąc temu byliśmy na teatrzyku, Kuku na Muniu drapał się po czole. To było takie śmieszne. Oliwia, to moja kuzynka, daleka kuzynka, aż się popłakała. Teatrzyk był taki sen, niby mamy mieć wycieczkę do Poznania. W Poznaniu mieszka moja babcia, Szymon, a pozdrawiam moją babcię. Szymon z mojej klasy oczywiście z drugiej B. On chyba się zakochał we mnie. No i na tym skończymy. Jeżeli chcecie kolejną część, czyli czwartą część jej, zostawcie pod tym filmem dwie łapki w górę, standardowe, standardowe, tak, standardowe, jej. No i pa pa!